Fatalny błąd bramkarza Grzegorza Drazika sprawił, że zespół G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa Jastrzębie stracił pierwsze w tym sezonie punkty na własnym boisku. W ostatniej minucie pierwszej połowy dwudziestoletni golkiper gospodarzy wdał się w drybling przed polem karnym z napastnikiem Jedności. W efekcie stracił piłkę. Goniąc mknącego w kierunku pustej bramki, sfaulował rywala i zobaczył czerwoną kartkę. Rzut karny egzekwowany przez Rafała Hajoka, zastępujący Drazika Mateusz Dege, zdołał wprawdzie obronić, ale wobec dobitki był już bezradny. Grający w dziesiątkę podopieczni trenera Grzegorza Łukasika w drugiej połowie postawili wszystko na jedną kartę. Opłaciło się. Za sprawą sprytnego strzału Patryka Dudzińskiego doprowadzili do wyrównania. Gdyby Bartosz Hajczuk wykorzystał świetne podanie Kamila Jadach, to G K S mógł przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Niestety filigranowy pomocnik gospodarzy źle trafił w piłkę. Ambicje gospodarzy docenili kibice, którzy podziękowali im za grę do końca. Nie wiedzieli jednak, czy ten remis traktować jako stratę dwóch punktów, czy też zysk jednego.
Bardziej straciliśmy niż zyskaliśmy, no ale chwała chłopakom za tą drugą połówkę, bo włożyli w to naprawdę dużo zdrowia i, i, i siły. Także dziękuję im za punkt, ale dwa straciliśmy.
Z remisu w tym meczu skorzystała Iskra Pszczyna, która po zwycięstwie jeden do zera nad Fortecą Świerklany wyprzedziła zespół z Jastrzębia Zdroju w tabeli czwartej ligi. W sobotę dziewiętnastego października dojdzie do meczu na szczycie. W Pszczynie G K S zagra z Iskrą. W spotkaniu tym z powodu kartek nie będą mogli zagrać Grzegorz Drazik, Piotr Pacholski i Tomasz Kocerba.
No, są inni, niech się wykażą. Dostał dzisiaj szansę Paweł Gryta, dostał szansę dzisiaj Wojtek Caniboł, dostaną też szansę inni. Niech pokażą, że y, decydują o sile tej drużyny i, i myślę, że, że pojedziemy do Pszczyny tak jak na każdy mecz, nie patrząc na to, że absencję ma dwóch czy trzech zawodników.
w w w kropka t v kanon kropka p l. Nowa strona telewizji.